Oprah Winfrey nie mogła uwierzyć, gdy Pam Bondi ujawnili listę Epsteina, dokument, który może wstrząsnąć fundamentami społeczeństwa. To, co przez lata było skrzętnie ukrywane, w końcu wychodzi na jaw, a sekrety, które mogą zmienić wszystko, są coraz bliżej. Co takiego znajduje się na tej liście i kto jeszcze może być zamieszany? Zostań z nami do końca, aby poznać prawdę, która zmieni wszystko. Była prokurator generalna, Pam Bondi, opublikowała pierwszą fazę dokumentów związanych ze sprawą Jeffrey'a Epsteina, co miało na celu zapewnienie przejrzystości. Dokumenty te zawierają wiele nazwisk, w tym takie, które zszokowały opinię publiczną. Wśród nich znajduje się również imię Oprah Winfrey, które zostało powiązane z infamozną listą Epsteina. To odkrycie pojawiło się po tym, jak Bondi ujawniła dokumenty, które zawierały nazwiska, które wielu uznawało za niewiarygodne. Wraz z rosnącą spekulacją i pytaniami, ludzie zaczęli domagać się odpowiedzi na pytanie, co dokładnie ujawniła Bondi i dlaczego tak wielu potężnych ludzi nagle zaczęło być na krawędzi. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się więcej. Dokumenty ujawnione przez Pam Bondi w czwartek dotyczyły sprawy bogatego przestępcy Jeffrey'a Epsteina. Pierwsza seria dokumentów opublikowana na stronie Departamentu Sprawiedliwości nie przyniosła nowych rewelacji w sprawie o handlu ludźmi, która od dawna była ulubionym tematem teoretyków spiskowych. Wśród udostępnionych dokumentów znalazły się kopie dzienników lotów prywatnego samolotu Epsteina, które były już dostępne w różnych sprawach sądowych, oraz mocno ocenzurowana kopia książki telefonicznej, którą podobno stworzył Epstein razem ze swoją wieloletnią wspólniczką, Ghislaine Maxwell. Ta książka była cytowana w relacjach medialnych przez wiele lat. Departament Sprawiedliwości opublikował również zredagowaną listę osób z Massachusetts oraz listę dowodów, która zawierała ponad 150 pozycji, w tym zdjęcia, stoły do masażu, nieodpowiednie zabawki i inne przedmioty. Nie podano jednak, czy lista pochodziła z sprawy Epsteina, sprawy Maxwell czy z innego śledztwa. Bondi zapowiedziała te dokumenty podczas swojego wystąpienia w Fox News w środę, zapowiadając wielkie wieści. Departament Sprawiedliwości ostatecznie opublikował dokumenty z opóźnieniem, dodając przypis, który zminimalizował ich znaczenie. Pierwsza faza odtajnionych plików zawiera dokumenty, które wcześniej były już wyciekłe, ale nigdy oficjalnie opublikowane przez rząd USA. W notatce stwierdzono, że większość materiałów, w tym transkrypty wywiadów z ofiarami i stare raporty policyjne, była już wcześniej publicznie znana. Wspomniano w nich o Donaldzie Trumpie, byłym prezydencie Billu Clintonie, księciu Andrzeju z Wielkiej Brytanii oraz magiku Dawidzie Copperfieldzie. W jednym z zeznań ofiara stwierdziła, że spotkała Michaela Jacksona w domu Epsteina na Florydzie, ale nic się z nim nie wydarzyło. W 2023 roku Associated Press uzyskał tysiące stron dokumentów, które rzucają światło na ostatnie dni życia Epsteina w zamkniętym już więzieniu federalnym na Manhattanie. W dokumentach tych znajdują się e-maile wymieniane między pracownikami więzienia, oceny psychologiczne, raporty wewnętrzne agencji, notatki i inne zapisy.
Zaskoczeniem dla wszystkich było to, że w nowej liście Epsteina pojawiło się także nazwisko Oprah Winfrey. Plotki te wywołały szeroką spekulację i gorące dyskusje w internecie, z wieloma osobami kwestionującymi prawdziwość tego rzekomego połączenia. Wiele postów na mediach społecznościowych błędnie twierdziło, że nowe dokumenty ujawniają, iż Oprah była jednym z klientów Epsteina. Jednak pomimo, że jej nazwisko pojawia się w dokumentach, nie ma żadnych dowodów na to, że była klientką Epsteina. Dokumenty te najprawdopodobniej nie zadowolą internetowych detektywów, którzy liczyli na świeże informacje na temat przestępstw Epsteina, które od lat są przedmiotem intensywnego medialnego śledztwa. Brak nowych informacji spotkał się z krytyką ze strony niektórych konserwatystów. Nawet Bondi zasugerowała w liście do dyrektora FBI, Kashe Petele, że niedawno odkryto więcej dokumentów. Nakazała FBI przekazać jej pełne i kompletne akta Epsteina do piątkowego poranka oraz poleciła Patelowi przeprowadzenie natychmiastowego śledztwa, aby wyjaśnić, dlaczego jej nakaz nie został spełniony. Wszystkie dokumenty nie zostały dostarczone, ale Patel obiecał w poście na X, że zapewni, iż wszystkie dokumenty zostaną przekazane kierownictwu Departamentu Sprawiedliwości. Jeśli istnieją luki, znajdziemy je. Jeśli dokumenty zostały ukryte, odkryjemy je, a wszystko, co znajdziemy, przekażemy do DOJ, aby zostało dokładnie ocenione i transparentnie udostępnione obywatelom amerykańskim, jak powinno być, powiedział. Grupa konserwatywnych influencerów opuściła Biały Dom w czwartek po południu, trzymając białe teczki ozdobione pieczęcią Departamentu Sprawiedliwości. Niektórzy z nich podnieśli te teczki do kamer, na których widniał napis Epstein Files Phase 1. Scena była wyjątkowa, zwłaszcza że miała miejsce zaledwie kilka godzin po tym, jak prokurator generalny Pam Bondi obiecała ujawnienie dokumentów dotyczących zmarłego finansisty Jeffrey'a Epsteina, skazanych za przestępstwa. Bondi obiecała, że pliki będą zawierały dzienniki lotów i nazwiska osób zaangażowanych, ale ostrzegła, że niektóre informacje nie będą ujawnione z powodu konieczności ochrony ponad 250 ofiar. Ograniczony zakres ujawnionych dokumentów spotkał się z krytyką ze strony niektórych republikanów, w tym Renzie Eni Pauliny Luni z Florydy, która przewodniczy gopowskiej grupie roboczej do spraw przejrzystości rządu. Ani ja, ani moja grupa robocza nie otrzymaliśmy ani nie przeglądaliśmy dokumentów Epsteina, które są dzisiaj ujawniane, napisała Luna na Twitterze. Artykuł z Post ujawnia, że dokumenty to po prostu książka telefoniczna Epsteina. To nie jest to, o co prosiliśmy my ani Amerykanie, to całkowite rozczarowanie. Dajcie nam informacje, o które prosiliśmy. Wśród osób trzymających teczki przed Białym Domem był komentator polityczny Rogan O'Hanley, znany online jako DC Diarrow, a także twórca Libs of TikTok, CH Ryk, podcasterka Liz Wheeler i Jack Posobiec. Wszyscy zamieścili na X niemal identyczne, wydające się skoordynowane wiadomości, w tym frazę: to jest najbardziej przejrzysta administracja w historii Ameryki.
Wiele osób zadaje sobie pytanie, dlaczego opublikowano niepełną listę Epsteina, co wywołało spekulacje, że niektóre znane nazwiska są chronione. Biorąc pod uwagę głębokie powiązania Epsteina z potężnymi osobami w polityce, biznesie i przemyśle rozrywkowym, niektórzy uważają, że zatajenie części listy ma na celu ochronę wpływowych postaci przed publiczną kontrolą. Epstein nie był zwykłym człowiekiem, miał całkiem inny świat na swojej prywatnej wyspie. To nie była tylko destynacja wakacyjna, lecz miejsce, w którym odwiedzali go potężni i bogaci ludzie, a wiele ciemnych sekretów miało tam być ukrytych. Ukryte imperium kryminalne Epsteina, wyspa, którą nazwał Little St. James, to mała prywatna wyspa na Wyspach Dziewiczych Stanów Zjednoczonych, położona na Morzu Karaibskim, tuż na południowy wschód od St. Thomas, jednej z trzech głównych wysp w tym regionie. Wyspa otoczona jest rafami koralowymi, ma zaciszne zatoki, zalesione gaje, strome wzniesienia i skaliste klify. Wyspy Dziewicze były pierwotnie własnością Danii, ale zostały zakupione przez rząd USA podczas I wojny światowej, aby zapobiec ich wykorzystaniu przez Niemców jako bazę dla łodzi podwodnych. Epstein kupił Little St. James w 1998 roku i przekształcił ją w prywatny ośrodek wypoczynkowy, który później stał się niechybnie słynny z powodu oskarżeń o handel ludźmi i nadużycia związane z jego działalnością. Epstein założył firmy słupy. W 1998 roku Epstein kupił małą wyspę Little St. James, znajdującą się w pobliżu St. Thomas, położoną w pobliżu plaży, w małym kompleksie handlowym, obok Sam S. Mini Mart i salonu kosmetycznego Happy Nails. Zakupu dokonał za pośrednictwem firmy Skrzynki, płacąc nieco poniżej 8 milionów dolarów za wyspę. Po przejęciu terenu, Epstein rozpoczął przekształcanie tego miejsca. Wysadził miejscową roślinność, zastępując ją palmami o wysokości 40 stóp. Zaczynając od 2007 roku, rozpoczął ogromny projekt budowlany, który budził niepokój lokalnych władz. Jego główny kompleks mieszkalny został niemal dwukrotnie powiększony, przekształcając się w luksusową willę z tarasem łączącym główną sypialnię z basenem. Zainstalował także system odsalania wody, który dostarczał świeżą wodę na wyspę. W 2016 roku Epstein kupił sąsiednią wyspę, Great St. James, która była dwukrotnie większa, mając 165 akrów. Podobno udawał, że prawdziwym nabywcą był biznesmen z Dubaju, Sultan Ahmed bin Sułam. Został jednak źle przyjęty przez mieszkańców St. Thomas, a jeden z nich powiedział, że ludzie uważali go za zbyt bogatego, by podlegał odpowiedniej kontroli. Przed swoją skazaniem w 2008 roku Epstein odwiedzał Little St. James 2 lub 3 razy w miesiącu, często zostając na kilka dni. Były pracownik opisał wyspę jako miejsce zen, w którym Epstein chodził w klapkach, podczas gdy medytacyjna muzyka grała z głośników. Kobiety były zawsze obecne, często opalając się topless, z których wiele było atrakcyjnych, a niektóre wyglądały podejrzanie młodo.
Widziano je z Epsteinem, jego gośćmi lub przywożone grupami na łodzi 38, stopowej Lady Gizan. Wyspa zatrudniała około 70 osób, w tym ogrodników, pracowników pralni i kapitanów łodzi, którzy nosili czarne lub białe koszulki polo i byli zobowiązani do zachowania surowych zasad tajemnicy. Zostało im zabronione wchodzenie do dwóch biur Epsteina w głównym domu, z których jedno zawierało starannie strzeżoną stalową kasę. Miles Alexander, który zarządzał wyspą z żoną Kety w latach 1999-2007, opisał Epsteina jako bardzo miłego człowieka. Choć nie pochwalał rzeczy, o które był oskarżony, dodał, że bardzo go lubił. Nasza praca wymagała dyskrecji, a nasze sumienie jest czyste. Nigdy nie widzieliśmy niczego niewłaściwego, powiedział. Para z RPA opisała, jak Epstein unikał jedzenia posiłków w obecności innych, preferując zabieranie przekąsek do swojego pokoju, gdzie codziennie otrzymywał masaże. Zabronione było zakłócanie jego spokoju, chociaż raz odkryli pudełko z zabawkami erotycznymi, gdy był nieobecny. Zatrudniając Aleksandersów, Epstein powiedział, czego Jeffrey chce, Jeffrey dostaje. Wyspa Epsteina gościła liczne znane osoby, w tym wielu celebrytów. Wśród gości wymieniano fizyka teoretycznego Stephena Hawkinga, laureata Nagrody Nobla Lawrence'a Kraussa, komika Chrisa Tuckera, magnata Victoria's Secret Lisa Wexnera, modelkę Naomi Campbell, byłego doradcę Tony'ego Blaira, lorda Petera Mandelsona oraz księcia Andrzeja z brytyjskiej rodziny królewskiej. Bill Clinton również był powiązany z wyspą, chociaż zaprzecza, że kiedykolwiek ją odwiedził. Donald Trump znany jest z latania jednym z prywatnych odrzutowców Epsteina, ale nie wiadomo, czy postawił nogę na wyspie. Nawet Magic David Copperfield miał rzekomo oświadczyć się supermodelce Claudii Schiffer podczas pobytu na wyspie. Goście zwykle przybywali jednym z prywatnych odrzutowców lub łodzi Epsteina, często będąc witani przez samego gospodarza. Zanim zakończysz ten film, koniecznie obejrzyj kolejny, który pojawi się na twoim ekranie. Uzupełni wszystko, co widziałeś tutaj, i ujawni niewiarygodne sekrety gwiazd, o których nigdy nie miałeś pojęcia. Epstein przylatywał na St. Thomas prywatnym odrzutowcem, który lądował na specjalnie wyznaczonej, oddzielnej części lotniska, z dala od głównego pasa startowego. Stamtąd pasażerowie byli transportowani na Little St. James, gdzie czekał jeden z czarnych helikopterów Epsteina. To jednak, co działo się na tej wyspie, stało się miejscem strachu i niepokoju dla wielu potężnych osób. W 2019 roku Epstein zmarł w nowojorskiej więzieniu po tym, jak federalni oskarżyli go o zmowę w handlu ludźmi oraz jeden przypadek handlu nieletnimi dziewczętami. Epstein, który nie przyznał się do winy, zginął przed rozpoczęciem procesu, a jego śmierć została uznana za samobójstwo.
Po jego śmierci prokurator generalny, George, przejął sprawę i złożył pozew przeciwko majątkowi Epsteina, uzyskując ostatecznie 15 milionów dolarów odszkodowania na rzecz Wysp Dziewiczych. George stwierdziła, że wyspa była miejscem, w którym Epstein ukrywał swoją działalność przestępczą, a kiedy zapytano ją w 2020 roku, dlaczego kontynuuje pozew po jego śmierci, odpowiedziała, dlaczego nie teraz? Nie mogę mówić o tym, co działo się w przeszłości, ale wiem jedno: dzięki swojej ogromnej fortunie i władzy Epstein potrafił ukryć wiele z tego, co się działo. Epstein przylatywał na St. Thomas prywatnym odrzutowcem, co pomagało w ukrywaniu jego działań. George powiedziała, że z tego miejsca korzystał z dwóch helikopterów firmy Hyperion Air do transportu młodych kobiet i nieletnich dziewczyn między St. Thomas a Little St. James. Zaraz po przybyciu na wyspę, lokalni mieszkańcy zaczęli szeptać o jego działaniach, a nawet nadali jego prywatnym odrzutowcom przezwisko Loller Express. Nurek, który pracował w okolicach wyspy, relacjonował, że widział ochroniarzy patrolujących wody wokół wyspy, jakby starali się trzymać obcych z daleka. W pewnym momencie Epstein miał około 200 pracowników codziennie dojeżdżających na wyspę, aby realizować jego projekty. Jeden z pracowników, który rozmawiał z Associated Press, powiedział, że najlepiej było skupić się na pracy i unikać niepotrzebnych interakcji z innymi, dodając, że Epstein od czasu do czasu rozdawał resztki materiałów budowlanych. Inni pracownicy lotniska i personel lotniczy zauważyli, że Epstein pojawiał się na lotnisku z dziewczynami, które wyglądały na bardzo młode, czasami wręcz jakby były w wieku przedmaturalnym. Jeden z pracowników pasa lotniczego, który zeznał w sprawie, stwierdził, że dziewczyny często nosiły bluzy z logo amerykańskich uczelni, co wyglądało jak rodzaj kamuflażu. To była najlepsza możliwa forma ukrycia, mówił, dodając, że czasami dziewczyny miały torby od projektantów takich marek jak Gucci czy Dior. Przed śmiercią Epsteina władze próbowały dotrzeć na wyspę, ale zostały powstrzymane przez strażników, którzy informowali je, że nie mogą wejść na prywatną posesję. George powiedziała, pamiętaj, że Epstein posiadał całą wyspę, co sprawiało, że nie było to miejsce, w którym dziecko czy młoda kobieta mogłyby po prostu uciec i pobiec do najbliższego komisariatu. Zgłoszenia wniosły także zarzuty, że Little St. James stała się swoistym więzieniem dla ofiar Epsteina, gdzie kontrolował on wszelką komunikację z zewnętrznym światem. W dokumencie pojawiła się relacja jednej z ofiar, która opowiedziała, że Epstein przywiózł ją na St. Thomas, gdzie traktował ją okrutnie w swoim biurze. Została również uwięziona w jego sypialni na wyspie, gdzie do łóżka przymocowana była broń. Nie mogłam opuścić wyspy. Jedynym sposobem na ucieczkę było dotarcie na ląd za pomocą helikoptera lub łodzi, wspominała. Służby próbowały wielokrotnie zbadać działalność Epsteina na Little St. James, ponieważ był on zarejestrowanym sprawcą wykroczeń. Epstein był zobowiązany do corocznej aktualizacji swojego adresu, a w 2018 roku władze podjęły próbę wizyty na wyspie w celu weryfikacji jego miejsca pobytu.
Według skargi prokuratora generalnego, Epstein odmówił pozwolenia na wejście służbom na dok, argumentując, że Epstein miał wyraźnie określony sposób działania, zmuszając pracowników do podpisania surowych umów o poufności, które zabraniały im jakiejkolwiek komunikacji z organami ścigania, nakładając obowiązek natychmiastowego raportowania wszelkich zapytań bezpośrednio do niego. Gdy władze próbowały dotrzeć do niego, nie zgodził się, aby spotkali się z nim na miejscu, stwierdzając, że muszą przyjechać na St. Thomas, gdzie w jego biurze mieli prowadzić rozmowę. W istocie, jak wskazuje skarga, zakup wyspy Great St. James przez Epsteina był jedynie przykrywką, mającą na celu ukrycie tego, co działo się na sąsiedniej Little St. James. Epstein nabył tę wyspę za kwotę ponad 20 milionów dolarów, a głównym celem transakcji było upewnienie się, że miejsce to nie stanie się punktem, z którego inne osoby mogłyby obserwować jego działalność lub odwiedzających. Zgodnie z roszczeniem, Epstein kupił nieruchomości, aby dalej ukrywać swoje przestępcze działania, zapobiec wykryciu przez służby ścigania oraz umożliwić kontynuowanie jego nielegalnego procederu w tajemnicy. W grudniu 2022 roku rząd Wysp Dziewiczych Stanów Zjednoczonych złożył pozew w sądzie federalnym w Nowym Jorku przeciwko bankowi JP Morgan Chase, oskarżając instytucję o pomoc w nielegalnym handlu kobietami i dziewczynkami, które były zmuszane do pracy na jego dwóch odizolowanych wyspach. Prokurator generalny Wysp Dziewiczych twierdził, że JP Morgan pomógł w realizacji płatności za sieć wspólników Epsteina, a także za jego ofiary. Z kont bankowych JP Morgan Epstein wypłacał rocznie do 750 tysięcy dolarów, nawet po tym, jak jego działalność została uznana przez bank za podejrzaną z powodu powiązań z przestępstwami przeciwko dzieciom. Prawo tej terytorialnej jednostki oskarżyło bank o próbę przerzucenia winy za zbrodnie Epsteina na wysokich rangą urzędników Wysp Dziewiczych, twierdząc, że to właśnie oni chronili go przed odpowiedzialnością, jednocześnie czerpiąc korzyści z jego majątku. Po śmierci Epsteina przez prawie 2 lata sytuacja wysp Little St. James i Great St. James pozostawała niepewna. Rząd Wysp Dziewiczych zwrócił się do sądu, aby uzyskać kontrolę nad dawnymi aktywami Epsteina. Władze stwierdziły, że Epstein usunął resztki starych kolonialnych struktur z czasów niewolnictwa, co otworzyło drogę do sprzedaży nieruchomości. W maju 2023 roku inwestor Steven Deckoff ogłosił, że zamierza kupić obie wyspy za 60 milionów dolarów, planując otwarcie luksusowego ośrodka z 25 pokojami do końca 2025 roku. Cena ta była mniej niż połową pierwotnie oczekiwanego kosztu 125 milionów dolarów za wyspy. W międzyczasie Little St. James stała się popularnym celem turystów, którzy przyjeżdżają z zamiłowaniem do mrocznych atrakcji, urbexerów i influencerów mediów społecznościowych, starających się dostać na wyspę, aby nagrać filmy.
Turyści często pytają o wyspę, a niektórzy lokalni operatorzy łodzi dodają ją do swoich ofert. Ponowne otwarcie sprawy Epsteina oraz rosnące publiczne żądania pełnego ujawnienia jego akt sprawiają, że cała sprawa nabiera coraz bardziej dramatycznego charakteru, gdyż wciąż pojawiają się nowe ofiary, które postanawiają stanąć przed kamerą i opowiedzieć swoją historię. W przeszłości prawnicy Epsteina starali się podważyć wiarygodność jego ofiar, z których wiele pochodzi z ubogich środowisk, twierdząc, że dziewczyny kłamały o swoim wieku lub wymyślały oskarżenia, by wyłudzić pieniądze. Szacunkowa liczba dziewczyn, które miały zostać źle traktowane przez Epsteina, waha się od kilkudziesięciu do ponad 100. Ostatnia akt oskarżenia zarzuca Epsteinowi wykorzystywanie nieletnich dziewcząt w jego domach w Manhattan, Palm Beach i innych miejscach, z oskarżeniami sięgającymi 2002 roku. Jednak wydaje się, że liczba ofiar jest znacznie wyższa. Śledztwa w sprawie Epsteina rozpoczęły się w 2005 roku, po tym, jak rodzice 14-letniej dziewczynki zgłosili jej wykorzystywanie przez Epsteina. Do 2008 roku, kiedy Epstein otrzymał kontrowersyjną umowę, prokuratorzy federalni zidentyfikowali 36 nieletnich ofiar. Kilka z nich, w tym Courtney Wild, Michelle Letta, Virginia Roberts i Giną Lisa Jones, opowiedziało się publicznie. Wild walczyła o sprawiedliwość od 2011 roku, gdy złożyła pozew przeciwko rządowi w związku z umową, którą Epstein podpisał w 2008 roku. Twierdziła, że nie poinformowano jej o tej umowie, co naruszało prawa ofiar przestępstw. Pozostałe oskarżenia dotyczą także innych ofiar, takich jak Sarah Ransom, Maria Farmer i Jennifer Eras. Maria Farmer złożyła oświadczenie w ramach procesu sądowego JFA, w którym opisuje, jak poznała Epsteina i Maxwell w Nowym Jorku w 1995 roku, mając 26 lat, będąc studentką. Twierdzi, że w następnym roku para źle ją traktowała w rezydencji Les Wexnera w Ohio, a jej nieletnia siostra była wykorzystywana na ranczu Epsteina w Nowym Meksyku. Młodsza siostra Marii, Annie Farmer, która miała 16 lat, kiedy poznała Epsteina, opisała swoje przeżycia przed sądem, mówiąc, że Epstein był nieodpowiedni wobec niej i zabrał ją do Nowego Meksyku. Cała sytuacja miała miejsce w czasie, gdy była jeszcze nastolatką. W sprawie zeznań Jennifer Eras, która miała 14 lat, mówiła, jak to została zwerbowana przez kobietę przed swoją szkołą w Nowym Jorku, a potem przedstawiona Epsteinowi. Według jej relacji, przez rok regularnie odwiedzała jego rezydencję, by masować go w bieliźnie. Eras opisała moment, w którym Epstein nakazał jej zdjąć bieliznę i usiąść na nim, a po jej odmowie miała być źle traktowana. Po tym incydencie Eras cierpiała na silne napady lękowe i rzuciła szkołę.
W 2022 roku 12 ofiar złożyło pozew przeciwko FBI, twierdząc, że niepodjęcie odpowiednich działań przez agencję przez ponad 20 lat pozwoliło Epsteinowi kontynuować handel ludźmi. Powództwo dotyczy również ujawnienia dokumentów FBI dotyczących Epsteina, które nadal są częściowo utajnione. Zgodnie z pozwem, w 1996 roku FBI otrzymało informację o maltretowaniu przez Epsteina i jego towarzysza, Ghislaine Maxwell, jednak nie podjęło żadnych działań. Przez kolejne lata otrzymywali liczne skargi, w tym informacje o wykorzystywaniu nieletnich dziewcząt przez Epsteina, ale nie zareagowali. Dokumenty ujawniają również, że w 2005 roku otrzymano zgłoszenie od lokalnej policji o nieletniej dziewczynie, która została przywieziona do rezydencji Epsteina na masaż, jednak FBI nie rozpoczęło śledztwa aż do 2006 roku. Choć FBI posiadało fotografie, filmy i inne dowody na prostytucję dziecięcą, śledztwo zostało wstrzymane. Epstein został aresztowany w 2008 roku, spędził 13 miesięcy w więzieniu, po czym zarejestrował się jako sprawca przestępstwa i wypłacił odszkodowanie ofiarom. W przeszłości FBI było oskarżane o współudział w umożliwianiu kontynuowania działalności przestępczej Epsteina, obejmującej handel ludźmi i wykorzystywanie nieletnich dziewcząt oraz młodych kobiet, które miały miejsce nie tylko w Nowym Jorku, Palm Beach i Wyspach Dziewiczych, ale także w wielu innych lokalizacjach. Pozew podnosi pytanie, dlaczego FBI nie podjęło natychmiastowych działań mimo narastających oskarżeń przeciwko Epsteinowi? Jak to możliwe, że przez tak długi czas pozwolono mu działać bez przeszkód, mimo licznych raportów o jego przerażających czynach? Czy była to kwestia jego potężnych powiązań, czy może istniało coś jeszcze, czego nie chciano ujawniać? W miarę jak sprawa zostaje ponownie otwarta, te same obawy powracają. Dlaczego FBI wciąż trzyma w tajemnicy kluczowe dokumenty zamiast je ujawnić? Jeśli celem jest sprawiedliwość, to dlaczego tak wiele rzeczy pozostaje ukrytych? Co lub kogo chronią? Jak coraz więcej ofiar ujawnia swoje historie, żądanie pełnej przejrzystości staje się coraz bardziej głośne. Co o tym myślisz? Czy FBI i administracja Trumpa w końcu zdecydują się ujawnić pełne akta Epsteina, czy ta sprawa pozostanie niewyjaśnioną tajemnicą na zawsze? Jak mówi Pismo Święte, nie ma nic ukrytego, co nie stanie się jawne, Ełk 8:17. Zatem wierzymy, że prawda wyjdzie na jaw. Prosimy o subskrypcję naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych ważnych tematów. Dziękujemy, że byliście z nami.